Witam was serdecznie, proszę państwa, kochani widzowie, wszyscy oglądający. Dzisiaj spędzimy sobie dzień, jak nasze kochane dziewczyny spędzają te dni na Bali, dbając o siebie, jedząc, pijąc same dobre picia i jedzenia. Będziemy dbali o naszą duszę.
Wiem, co chcesz powiedzieć, po prostu jak Julka Machunik, po prostu powiedz to i nie owijaj stary w bawełnę.
Ale ja nie wiem, czy Julka Machunik spędziła tak kiedykolwiek ten dzień.
No jak nie? Byłem z nią na Bali, parę dni widzę, jak się zachowuje, <laughs> więc wiem jak się...
Nie chwaliła się. <laughs> Ale my to zrobimy tak, wiesz, w pełni, stary. Wiesz, o co chodzi? Tak, nie, że tylko pójdę na zachód słońca i wypiję raz maczę, tylko my zaczniemy od pilatesu.
Co kur...
Trzech przyjaciół z biletem w jedną stronę. Mateusz, Machunik, Marcel. Mega.
No co to kurwa jest? No się pytam.
Wytłumacz mi, co to jest. Bo ja, wiesz,
Reformery, pilates na reformerach tak zwanym. Ty byłeś kiedyś na pilatesie?
byłem raz. Serio, stary. Tu ćwiczysz na tym i to jest trudne, to jest jak trening, to jest normalnie stary trening.
No.
Jak mi cię spędzamy dzień? Jeszcze raz?
Girly girl, musicie tak robić, musimy być, wiecie. Girly girl. Marcel troszkę nie w humorze, bo jeszcze porannej maczy nie wypił, nie byliśmy na porannym rejwie, na kawie.
Tak, tak.
Rejw by nas pobudził.
To...
No ale... Śniadanie?
Ale koniecznie matcha po tym.
No oczywiście, że tak.
Od razu matcha, nie? Od razu jedziemy na maczowe miejsce, bro. Kochani, to był pilates. My dalej jesteśmy lekko pochorowani, ale już naprawdę jest coraz lepiej. Najgorzej, że kaszleliśmy tutaj w trakcie ćwiczenia i jak kaszlę w takich miejscach, to jest mi wstyd, jest mi głupio. Jest mi tak, proszę nie kaszel, proszę już nie rób tego.
Ale fajnie, bardzo się cieszę, że się poruszaliśmy. Naprawdę brakowało mi tego.
Nie wiem, czy kobiety też tak dużo gadają po ćwiczeniach, ale myślę, że na pewno kobiety po ćwiczeniach chcą matchę, więc ja bym chciał matchę.
Musimy w ogóle medytację, może jakieś kamienie. Musimy wyrzucić tę energię.
Idziemy na jogę jeszcze później, nie? Musimy odpocząć.
O tak!
Okej, guys, jesteśmy na matcha spot. Proszę, cześć kochani.
Cześć!
Jesteśmy właśnie na maczy. Proszę państwa, chciałem tylko powiedzieć, że dobrze, że w takich chwilach zawsze jest z nami nasza przyjaciółka. Nasza kochana przyjaciółka, która podpowiada nam, co możemy zrobić w ciągu dnia.
Myszka kochana, najsłodsza.
Tak. ChatGPT.
Skoro nas jest trójka, to która z nas to lodówa?
My jesteśmy ładną grupą ładnych dziewczyn, które przyjechały na Bali. Jeszcze bardziej upiększać swoje wnętrze.
Tak, do pierwszej kłótni, do pierwszej dramy jesteśmy w trójkę, później jedna zostanie odrzucona. Przyjmijmy dobrą energię na ten dzień. Musicie być teraz wdzięczni w głowie, myślę o samych pozytywnych rzeczach.
Dziękuję, dziewczyny. Kochana, ale ty ćwiczysz coś, ten pilates, kurczę, dał się w znaki, co?
Coś tam dał mi, coś tam dał mi.
Nieźle, nieźle. A moja dupa też, czułam ją. Czułam, że rośnie, jak boli, to rośnie. Widziałeś moją dupę?
Widziałem.
Niezłe, nie?
No.
Patrzcie, jakie słodkie, Bali.
Girl, dlaczego dostałeś maczę i dostałem maczę? O co chodzi w ogóle?
Bo ty masz strawberry.
Zaraz dostajemy strawberry obydwoje.
Ej, a wiecie co?
Skąd wiesz, że wolę truskawkową?
Znacie na wylot.
Ja autentycznie wolę truskawkową, girl.
No przecież nie.
Girl, a mogę spróbować twojej?
No możesz, no.
Slay motherfucker bitches, you fucking punk ass pussies.
Ej, a wiesz co? Pamiętasz jak
Coochies, my coochies fucking good, bro. Wiesz co miał?
wzywa Kuba, to się nie wchodzi w związki.
Wiesz co miał? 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 Nic nie miał w sobie. A ja nie wiem czemu latałem za nim jak szalona.
O, thank you so much. Thank you.
Thanks, girl.
Popatrz na siebie. Ty masz wszystko, niczego ci nie brakuje, rozumiesz?
Wziąłeś kiedyś kobietę z brodą?
Ponieważ możemy być takie, jakie chcemy.
Nie?
Jak, dobra?
Slay.
Nie pij jeszcze, zdjęcia nie było. Jezus, już zacząłeś jeść? Nie, to dramat. Zróbmy bumeranga, co wy na to?
Jak na imię, księżniczko?
Ja jestem Nati. A ty?
O, ja jestem Berta.
Ale to nie pamiętam jeszcze.
Nie, all natural, a BBL ma. To BBL ma, albo tylko, to się nie liczy, więc jestem naturalna. Nie, nie widać, w ogóle nie widać. W sensie, zajebiście widać. Nie jestem zdrowie, nie wiem.
Nie widać.
Boże, Nati, ale Czekaj, bo odpisałem na Rai, bo chcę cię widzieć. Ja nie mam dla niego czasu. To jest jakiś surfer z Nowej Zelandii, nie? Ale wiesz, a jak ty się zachowujesz, jak ty masz takiego...
Nie, przecież do mnie się jeszcze masz jakieś pretensje?
Teraz nie. A jak ty jesteś w takim stanie jak ona, to jak ty się zachowujesz? Czasami nawet gorzej.
Nie.
No tak. Tak, i nie przestawaj.
Ja jestem obrażona.
Mam okres.
Nie, to dobrze. Pójdziemy na jakieś lody teraz, co?
Idziemy na plażę. Na plażę. Ale ciepły piasek. Hashtag.
Wdzięczność.
Jaki hashtag?
Pięknie, hashtag wdzięczność, cisza, spokój.
Ole kurwa ja. Kurczę girl, ale fajnie. Aha.
Kochana, dlaczego ty nie używasz filtra?
Kochana, ja już się wysmarowałam cała.
Kiedy?
Przed chwilą, jak byłyście w wodzie.
Aha.
A zrobisz mi zdjęcie?
Nie, teraz, nie, ja cały czas... W ogóle wy mi nie robicie zdjęć. Nie żeby się miała czekać, taka energia.
Cały wyjazd robimy ci fotki, jak tylko chcesz.
Ale wiesz, jakie ty mi robisz tam zdjęcia? Ty masz nie...
Jak robię? Z cierpliwością, do samego końca.
Noga ucięta, ręka ucięta, ja się staram. Weźcie dziewczyny czasem, bo ja fotodumpa bym też chciała jakiegoś. Sorry, no ale Paweł nadal nie napisał, jestem zirytowana, no.
No, wypnij się, zrobię ci fotki. Wypnij się, zrobię ci fotki.
Slay bitches. Co zazdrościcie nam? Że jesteśmy na wakacjach? Zawistne je...
Play.
Was. Nie, dobra, może przesadziłem.
<laughs> Fajnie, że tu jesteśmy razem, naprawdę. Fajnie, fajnie, że możemy spełniać marzenia razem po prostu, razem w trójkę. Na tej pięknej wyspie.
Z najlepszymi przyjaciółmi, na wyspie, przy pięknym morzu, z pięknym słońcem.
Tak. Na wyspie Bali, na wyspie wdzięczności. Na wyspie pięknego życia, rajskiego życia. Na wyspie, gdzie możemy naprawdę się rozwijać, gdzie możemy się zresetować, gdzie jak wrócimy do Polski, będziemy inne.
No, ja będę miała depresję na pewno. Będzie brakować mi słońca.
Chciałbym się tu przeprowadzić kiedyś.
Chciałabym.
No. Oh.
Enjoy the moment, girl, enjoy the moment.
Enjoy the moment, enjoy the moment, yes.
Enjoy the view.
Enjoy the view. Szukamy właśnie jakiegoś mani-pedi. Proszę Państwa, jesteśmy w miejscu, gdzie jest pedicure, manicure. Także tutaj.
Jezu, jak to jest pięknie, to jest wszystko różowe. Ej, bardzo ładny salon ogólnie, naprawdę. Ładny.
Tu, ale w ogóle szliśmy ulicą i po prostu wchodziliśmy do salonów i każdy był ładniejszy od siebie.
Tak, no. No.
Co kolejny był ładniejszy.
I tu mamy miejsce, także idealnie.
No.
A teraz spotkaliśmy się, żeby podziwiać kibel we dwoje.
Aha, bo baby są zawsze razem.
A, no tak, idziemy razem siku, bo nie można przerwać rozmowy.
No tak.
Zawsze chodzę na pedicure, a szczególnie w Bali. Na Bali to jest konieczne zaliczenia. Tak jak surfer. Dobrze mówię, kochana?
Oczywiście, kochany.
Kochana, jak tam te twoje stopy po tym ostatnim, co masz tam?
Ja mam mega porozwalane stopy. Ciekawe, czy to od upadku na skuterze.
Ej, dziewczyny, a jak byście miały mi pomóc, to jaki kolor mam wybrać na stopy?
No wiesz, jesteśmy w takim miejscu, że chyba najfajniej to jakiś taki jasny pastelowy, co?
No, to prawda. Ty zawsze masz łeb, nie? Masz łeb.
Ile lat miałeś, jak pierwszy raz się całowałeś?
To 15.
Coś więcej.
15, 16.
Ach, znowu ja jestem przodem.
Kochana, co ty? Daj spokój.
Ach, masakra.
Nie mów tak o sobie.
Masz rację.
Ale to prawda, jesteś największą przemianą z nas wszystkich.
Mam matching ze stopami, możecie sobie wyobrazić, ten sam kolor. No i jakie teraz macie plany, dziewczyny? To ja idę na terapię, ponieważ dziewczyny, pamiętajcie, trzeba dbać o głowę, niezależnie gdzie na świecie jesteście.
A masz powerbanka, pożyczysz mi?
Ty zawsze masz, kochana, ty jesteś przygotowana zawsze na wszystko.
Idziemy na plażę.
Idziemy, kochani. Czemu nie masz różowej szapki?
Bro, we go outside right now.
I manifestujemy różowe niebo, żeby kanonem G7 zrobić piękne to zdjęcie. Musi, nie pójdziemy stamtąd, dopóki nie będzie to zdjęcie. To zdjęcie.
To zdjęcie, ta fota.
To zdjęcie. Patrzcie, stoi tak. Kwiat różowy, zachód, różowe niebo.
Te.
Takie chcemy zdjęcie.
Okay,
Idziemy.
Bro. Wow.
Piękne. Ładnie. Chcę tam położyć rzeczy, ale tam leży jakaś strzykawa. <laughs> Myślisz, że to dobre?
<laughs> Myślę, że nie. Ale ja też będę chciał zdjęcie, okej? Just fucking wow, bro. Dobra, teraz ja sobie robię fotkę, bo musimy zrobić fotkę w tym samym miejscu. Hashtag. Wdzięczność. Wdzięczność. W takich chwilach po prostu trzeba się cieszyć, napawać ten wzrok. Wow.
Widzisz? Chcę jeszcze. Na tym niebie.
No to teraz robi Marcel, nie? Bo ja już jestem taka zmęczona, Julia.
Dobrze.
Ja już nie daję rady.
Czekaj. No poczekaj. Patrzcie, widzowie. Piękne.
Idziemy po wspólne bransoletki, kochana.
Tak.
O.
Kupimy sobie takie same bransoletki.
Ale ty się targujesz, bo ty jesteś najlepsza w to. Ja jestem strasznie słaby.
Potwierdzam, ale nie każdy musi być dobry we wszystkim. Musimy wybrać taką bransoletkę, że myślimy nad życzeniem, zawiązujemy w dobrej aurze i jak ona się urwie kiedyś sama, to znaczy, że wiesz, że to już się spełniło.
Julia, wybierz nam. Wybierz nam model.
Kurczę.
<clears throat> Przytrzymaj jedną stronę, ja drugą. No. I teraz sobie samemu po prostu ten. Dziewczyny, to będzie przyjaciółki moje kochane po tym całym dniu pięknie spędzonym. To jest mój prezent dla was.
Wow, dziękujemy, kochana.
O,
Ty to masz gest.
bitch, slay bitch.
Ej, tak łatwo było się targować, że w ogóle cytują celofanu.
Nati.
Fajnie.
Nati, jesteś taką dobrą dupą.
Dzięki. Naprawdę dzięki.
Wy już założyłyście.
Oczywiście chciałbym, żebyśmy jeszcze zrobiliśmy sobie później takie zdjęcie od góry.
Oj, zdecydowanie dziewczyny, trzeba.
Trzech dłoni. Tak, zrobimy. Mamy bransoletki, proszę. Czarno-srebrna, czarno-srebrna i...
I macie jej nie ściągać nigdy.
Jaka? Dobrze.
W momencie, gdy ją zdejmiemy, nasza przyjaźń nie ma sensu.
Błyszcząca jaka. Ujo.
Dziewczyny, dziewczyny, nigdy nie możemy tego stracić, przyjaciółkami na zawsze.
Tak, mamy bransoletki
Nawet po tym liceum teraz, po tym
Tak.
przyjaźni.
liceum musimy się zawsze kumplować, dziewczyny. To liceum nas nie zmieni na studiach, mimo że każda pójdzie na swój tor, każda musi mieć kontakt z sobą.
Tak. Nie. Nie. I każda z nas będzie druhny na swoim ślubie na pewno.
Tak, tak.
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 Oh my god.
I będziemy siedzieć przy jednym stoliku na weselu. Wow. Dziewczyny, jesteście cudowne.
Naprawdę. To był piękny dzień, to był piękny czas. Jedźmy już do domu i pójdźmy się trochę zabawić. Ale tego nie pokażemy na kamerze.
Oj, te koleżanki akurat to się bawią naprawdę dobrze, nie?
Zabawić? Hej, Berta lubi takie zabawy.
Dzisiaj najbardziej będzie... Nati.
Ja?
Nati.
Nieprawda.
Bertonia ma klasę, bitches.
No, Bertunia jest taka... No...
Kończymy ten film, bitches.
Dobra, fajnie, dzięki, że byliście dla mnie mili przez jeden dzień.
Haha! Bez kitu.
Koniec tego i koniec, zaczyna się!
Jeden jedyny dzień taki stary, ale dzisiaj daliśmy z siebie wszystko. Bro.
Bro, wracamy do gry już.
Bro.
Fuck that gay shit.
We come back to the game. Marcel and Tromba Bomba, bro.